Uwaga, będą kontrowersje. Jeden z widzów pisze, a największym możliwym błędem dynastii piastowskiej było rozbicie dzielnicowe, które miało swoje konsekwencje, które potem Łukasz wymienia jako ściągnięcie Krzyżaków i problemy z nimi związane, czy też brak możliwej ekspansji na południe i wschód. Moim zdaniem największy błąd dynastii Piastów leżał gdzie indziej. Mianowicie w tym, że tronu Królestwa Polskiego nie mogły dziedziczyć kobiety. Z tego to powodu dynastia Piastów zakończyła się na Kazimierzu Wielkim w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym, ale tylko na tronie polskim. Na przykład Piastowie mazowieccy żyli jeszcze do szesnastego wieku, śląscy nawet władali w różnych księstwach w szesnastym wieku, żyli do siedemnastego wieku, ale główna linia Piastów koronę polską straciła już w wieku czternastym. No i paradoks tej sytuacji polega na tym, że po śmierci Kazimierza Wielkiego de facto kobieta z dynastii Piastów sprawowała władzę w Polsce, ponieważ oficjalnie królem Polski był Ludwik, król Węgier, z dynastii andegaweńskiej, a jego matka Elżbieta Łokietkówna de facto sprawowała władzę w Królestwie Polskim pod nieobecność syna, też do pewnego momentu. Wynikało to z tego, że Kazimierz Wielki zawarł w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym piątym przywilej w Budzie, że jeżeli nie będzie miał męskiego potomka, to jego siostrzeniec Ludwik Węgierski zostanie królem Polski. I dochodzimy tutaj do absolutnego paradoksu. Kazimierz Wielki nie może przekazać korony Królestwa Polskiego swojej córce, więc w zamian za to krajem de facto po jego śmierci będzie rządzić jego siostra jako matka króla Węgier, ale no, kobieta nie może być królem Polski, ale już następnym królem będzie kobieta, Jadwiga Andegaweńska, córka Ludwika Węgierskiego. A co do rozbicia dzielnicowego, faktycznie w historiografii polskiej, czyli nawet nie tylko w podręcznikach szkolnych, ale też na uniwersytetach od dziewiętnastego wieku polskie dziejopisarstwo bardzo negatywnie do okresu rozbicia dzielnicowego się odnosiło, o co za tym idzie do księcia Bolesława Krzywoustego, który był inicjatorem tego zamieszania. Nie biorą pod uwagę jednak, że podobne rozbicia dzielnicowe były i w państwach niemieckich, i na Rusi, czyli była to praktyka w średniowieczu znana, oparta na systemie lennym zresztą, jakby jeden z odprysków systemu lennego. Poza tym Krzywousty robił to, żeby jego synowie nie musieli bić się po jego śmierci o władzę w kraju, tak jak on musiał się bić ze swoim bratem Zbigniewem. Chciał temu zapobiec, co sam przeżył, bo te walki bratobójcze były makabryczne. To też mu się średnio udało. No ale też historycy polscy napisali trochę taką opowieść, że już od śmierci Bolesława było takie rozbicie, a de facto przez pierwsze kilkadziesiąt lat był książę zwierzchni i byli książęta dzielnicowi jemu podlegli. Ta zasada senioratu działała. Czyli równie dobrze historiografia polska mogłaby powiedzieć, że po Bolesławie Krzywoustym nie było rozbicia.